Dzień dobry, dzisiaj moim gościem jest wicemarszałek Sejmu Piotr Zgorzelski. Dzień dobry. Na razie to jest czas podziękowań, gratulacji.
Dzień dobry.
Ja muszę Państwu uczciwie powiedzieć, że różne miewałem w ostatnich miesiącach rozterki, wątpliwości. Marszałek Zgorzelski konsekwentnie mówił: spokojnie, nie panikuj, nie martw się, będzie dobrze. No i wyszło.
No ale jeszcze jest jedno magiczne słowo, panie redaktorze, które nie padło, a pan nie ma problemu, żeby je...
Ku chwale ojczyzny?
Nie. No chyba za te...
Szczęść Boże.
Nie, to też się witamy czasami tym powitaniem i myślę, że nie ma nic w tym złego. Ale jest takie słowo, które myślałem, że pan powie na początku.
Dzień dobry.
<laughs> Nie, panie redaktorze, bo naprawdę łoił pan nas w tym internecie bardzo ostro, bardzo mocno. Cały czas naganiał nas pan do jednego ogródeczka.
Ale co, no uważam, że można by zmieść wszystko, gdyby była jedna lista. Nigdy się nie dowiemy, co by było.
To znaczy, gdyby była jedna lista, dzisiaj byłaby trzecia kadencja PiSu. Co do tego nie ma wątpliwości, panie redaktorze.
Nie sądzę. Są.
Przecież pan ogląda to, co się dzieje na świecie.
Czyli to jedno słowo, które pan marszałek mi zaproponował, to jest samokrytyka, tak?
No tak, tak, samokrytyka, bo zjednoczona opozycja...
To się nazywa gorzki żal za grzechy, nie?
Pięknie. No, pójdźmy dalej jeszcze, panie redaktorze.
Dalej to wie pan, panie marszałku, nikt wam nigdy nie dał i nigdy wam nikt więcej nie da niż teraz PiS.
<laughs>
Może to wziąć. Premier, wszystko, połowa tek.
Nie, panie redaktorze.
Chyba nie ma takiej rzeczy, której by wam nie dali teraz.
Może tak, ale 11 milionów ludzi powiedziało jednoznacznie. Powiedziało jednoznacznie, koniec z tym. Chcemy normalnej Polski, chcemy Polski demokratycznej, europejskiej, chcemy Polski uśmiechniętej, chcemy Polski uczciwej. Tego dzisiaj od nas chcą Polacy. Tego dzisiaj chcą Polacy, bo o tym, jaka będzie Polska, zdecydowało pokolenie Erasmusa. Młodych ludzi, którzy stali godzinami w kolejce, żeby zagłosować przeciwko PiS-owi, przeciwko tej propozycji, jaką Prawo i Sprawiedliwość chciało Polsce dać na trzecią kadencję.
Dobra, jak pan z prezesem Władysławem i z kolegami ze stronnictwa rozmawiacie o tej propozycji, czy tych propozycjach dokładniej PiSu, to jakie komentujecie?
Nie ma żadnych propozycji, nie ma żadnej rozmowy. Jesteśmy elementem strony demokratycznej i od początku to deklarowaliśmy. Nie wiem, dlaczego cały czas do nas wracają te pytania, dlaczego nie poddaje, dlaczego nie, to...
No bo oni cały czas puszczają oko do publiki, że przecież nie chcę za mocnych słów używać, ale oni de facto publicznie zdają się sugerować, że PSL to jest jakaś tajna tania dziwka, którą można kupić na targu.
O 8 lat, 8 lat tego typu działań było w bród i na żaden lep nie poszliśmy.
Próbowali, nie?
Panie redaktorze, próba pozbawiania nas nawet cech człowieczych, ludzkich, kiedy mówiono, że trzeba Polskie Stronnictwo Ludowe wyeliminować z życia, to ja jako historyk pamiętam takie słowa, które padały w latach 30. Ubiegłego stulecia w Niemczech.
Niech pan przypomni, oddajmy autorowi co jego.
Pani Beata Mazurek, że Polskie Stronnictwo Ludowe trzeba wyeliminować z życia.
A.
I po 8 latach tego typu działań oni chcieli, żebyśmy my rozmawiali. Oni przez czas swoich rządów utracili jakąkolwiek zdolność koalicyjną i zdolność do rozmowy.
Ale wie pan doskonale, że...
Przecież pan wie, panie redaktorze, obserwuje pan podobnie jak ja systemy polityczne na świecie. Oni się naprawdę nieraz bardzo mocno naparzają, ale nie przekraczają granicy, w której mogliby usiąść nawet przeciwnicy polityczni, bo po dwóch stronach barykady i rozmawiać. U nas nastąpił zanik tej kultury politycznej, gdzie nie ma możliwości, żeby polityk na przykład Platformy Obywatelskiej i PiS-u zjadł obiad na mieście. A tak się przecież dzieje na świecie. Pan dobrze wie, jak bardzo dużo takich synekur politycznych posiada szef opozycji chociażby w Kanadzie.
No dobrze, ale chce pan powiedzieć, że z marszałkiem Terleckim i z panią marszałek Witek nigdy nie jedliście razem obiadu w Sejmie?
Nie, nie jedliśmy, ale rozmawiać rozmawialiśmy, bo taka jest robota polityczna członka.
Ani razu? Bo tam jest, pamiętam, w gabinecie marszałka jest taki długi, duży stół, który bardzo się nadaje do posiłku.
Ale może jedli inni, pewnie koledzy z Prawa i Sprawiedliwości. Ja mam swój bardzo sympatyczny gabinet, w którym gościli sympatyczni ludzie, a niektórzy nawet tę gościnę zapisali na kartach swojej książki.
Zgadzam się. No tak, tak.
I powiem panu, panie redaktorze, że zrobiłbym pan taką reklamę, że po naszym programie, jak pokażę listę czytelników, którzy zapisują się do wizyty w tym gabinecie, to nie wiem, czy pan mi pomógł, czy zaszkodził.
Czy to była rekomendacja? Za dobra aż, tak?
<laughs> Chyba tak.
Panie marszałku, gadacie, przepraszam, już o tym przyszłym rządzie. Czy z konsternacją obserwujecie różne zabiegi PiSu i chyba też pana Andrzeja Dudy, żeby wszystko opóźnić tak bardzo, jak się da?
Znaczy pan prezydent Andrzej Duda, gdyby był prezydentem wszystkich Polaków, to łatwo by wydedukował, że w Sejmie jest ukształtowana większość parlamentarna i z pewnością nie jest to Prawo i Sprawiedliwość. Oni oczywiście zajęli pierwsze miejsce, ale nie będą rządzić. Pyrrusowe zwycięstwo to się nazywa, prawda?
Bo pan chyba, nie pamiętam, czy dzisiaj pan marszałek, czy prezes Kosiniak z uznaniem Wypowiedzieliście się publicznie o tej inicjatywie, żeby wreszcie się choćby pan prezydent choćby spotkał się z przedstawicielami ugrupowań.
Tak. Tak, no będzie to pewnie taka, można powiedzieć, ornamentyka demokratyczna, a nie demokracja. Pewnie i tak, i tak pierwsze posiedzenie Sejmu będzie zwołane na warunkach PiSu. Moim zdaniem dla nich są ważne dwie daty.
Na warunkach to jest kwestia terminu, czy
Tak, tak. Moim zdaniem z ich punktu widzenia takiego godnościowego są ważne dwie daty, 10 i 11. I sądzę, że te dwie daty chcą obejść jeszcze na własnych warunkach, więc pewnie Sejm będzie w okolicach.
chodzi o to, że to była, że myśli pan, że to będzie ostatnia miesięcznica?
Czy to będzie ostatnia, to nie wiem, ale być może będzie to ostatnia państwowa.
To ostatnia państwowa, tak?
I także 11 listopada, gdzie, prawda, będą chcieli być może jakąś paradę, nie wiem, oni są przecież taką nieudolną grupą rekonstrukcyjną sanacji, prawda? Dobrze o tym wiemy, znamy historię, ja nawet trochę zawodowo, pan z pasji. Więc te ich odwołania do sanacji, czasami nawet głupie i nieudolne, bo gloryfikowanie Rydza Śmigłego, który pierwsze co zrobił, to czmychnął, zostawiając wojsko, pokazują, że jest to powierzchowne i dlatego mówię nieudolne.
A propos ornamentyki, niech pan mi, panie marszałku, powie, kiedy zdejmiecie ten cholerny metalowy płot, co stoi od 6 lat przed Sejmem.
Myślę, że w najbliższym czasie. Ja pamiętam, pan pewnie też, że normalnie ogrodami sejmowymi przechodzili ludzie, skracając sobie drogę najzwyczajniej w świecie. Nie wiem, czy to jest dzisiaj możliwe, nie ze względu na to, że mamy brak chęci, tylko ze względu na ewentualne zagrożenia terrorystyczne. Przecież jesteśmy krajem granicznym, a płot nie musi być.
No ale ten płot nie musi tu stać.
Myślę, że to będzie jedna z pierwszych decyzji nowego prezydium Sejmu.
To proszę powiedzieć, czy nie wiem, czy jest, proszę nie, czy jest jakiś obyczaj parlamentarny, który wskazuje albo zdaje się wskazywać, przedstawiciel którego ugrupowania powinien być marszałkiem.
Nie powiem. Nie powiem. Obyczaju tutaj raczej chyba nie ma, a jeżeli jest, to często wskazywała tę kandydaturę partia, która była największa, ale sądzę, że największa partia i słusznie moim zdaniem wskaże kandydata na premiera, co do tego chyba nie objawi mi tutaj jakiejś prawdy nieznanej.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o marszałka Sejmu, to pewnie jest element jeszcze rozmowy, ale zapewniam i zaręczam, że rozmowy naprawdę są prowadzone w super dobrej atmosferze zrozumienia tematu, że od nas dzisiaj Polacy oczekują, żebyśmy sprawnie objęli rządy w państwie. I jeżeli one będą się, przejęcie tej władzy opóźniało, to na pewno nie z winy partii demokratycznych. My jesteśmy już gotowi.
A już w sensie składu rządu? Niech pan powie, no tak.
Nic nie powiem, panie redaktorze. Może pan naprawdę jeszcze bardziej ślicznie się przymilać.
Nie, ja nigdy, panie marszałku, nie, pani, w ogóle ja się nigdy nie mylam, nie przemilam, bo nie umiem, Ale nie mówię o skład, nie będę pytał o personalia, nic.
Nic nie powiem. Nic nie powiem. Nic nie powiem, ale nic nie powiem. Niestety nic nie powiem.
Ale rozmowy trwają, mówi pan.
Trwają i są bardzo dobrze zaawansowane i naprawdę będziemy gotowi wtedy, kiedy pan prezydent naciśnie Enter.
A proszę powiedzieć, czy trzecia droga to wy, że tak powiem, w dublecie negocjujecie, czy jako całość?
Tak, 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 jako trzecia droga.
Tak?
Tak. Uważam, że wtedy też jest większa wartość negocjacyjna, bo przecież my nie jesteśmy wrogami, ale w pewnych sytuacjach możemy być na pewno konkurentami.
A proszę powiedzieć, bo się pojawiły takie, ja nie wiem, czy prowokowane, czy autentyczne zgrzyty na przykład około dotyczące w kwestii aborcji. To gdzieś tam się pojawia w tych negocjacjach?
Nie, o tym nie było mowy. Mnie dzisiaj zapytano w jednej ze stacji o to. Być może kogoś uraziłem ze słuchaczy, być może wyborców lewicowych, ale uznałem, że o ile jest to niezwykle ważny problem społeczny i światopoglądowy, nie powinien być pierwszym problemem na agendzie tego rządu.
Czy na razie to po prostu pan by wrzucał w nawias i niech czeka?
Nie, może nie w nawias, bo nie chcę w nawias rzucać setek tysięcy pań, które strajkowały, protestowały przeciwko temu, co Trybunał Konstytucyjny na rozkaz Kaczyńskiego zrobił, czyli zburzył kompromis aborcyjny. Więc my uważamy, że mamy trzy takty jako trzecia droga. Pierwsze, powrót do kompromisu aborcyjnego. Drugie, przeprowadzenie referendum. Trzecie, wpisanie wyniku do konstytucji. I to jest ta nasza propozycja.
Ale wie pan, że będzie wojna o to od razu.
Ale o tym możemy porozmawiać chwilę, jeśli pan pozwoli, panie redaktorze, bo zgodzi się pan, że klasa polityczna jako taka, czyli parlament i to otoczenie typu trybunał i tak dalej, w tej kwestii nie zdało kompletnie egzaminu. Klasa polityczna nie zdała egzaminu. Więc jaki jest powód, dla którego będziemy uważali, że tym razem zda, jeżeli wiemy, że w łonie koalicji, która będzie Polską rządziła, jest grupa posłów konserwatywnych, którzy nie zmienią swojego zdania.
Czyli pan, ale to wie pan, ostatnie, najświeższe doświadczenie nie sugeruje, że Polacy mają wielki apetyt na referenda.
To prawda, kompletnie zniszczyli ten element demokratyczny, ale czego się można było po nich spodziewać? Że użyją także tego, bo demokracja dla nich nic nie znaczy. Dla mnie znaczy, dla pana znaczy, bo pan chodził nie po to, panie redaktorze, żeby się przejść na marsze, tylko obydwaj chodziliśmy na większość marszy, ja nie byłem na ostatnich dwóch, to zresztą pan też wypominał, co zresztą dzisiaj możemy uznać, że było
Uważa pan?
roztropną strategią polityczną umiejętnego rozłożenia akcentów.
I to się naprawdę.
A nie ma pan poczucia, nie macie takiego poczucia, że abstrahując od tego, co wam się udało, co przemyśleliście prawidłowo i zrobiliście dobrze, że była też całkiem spora, może milionowa grupa ludzi, którzy mówią, no dobra, bez jaj, trzeba pomóc tej trzeciej drodze, żeby była stuprocentowa gwarancja, że się nie wywalimy.
Wiemy, że taki odsetek, nawet znaczny może osób, w ten sposób motywowało swoją decyzję. Sam miałem kilkanaście telefonów od zaprzyjaźnionych ludzi z różnych kręgów społecznych, politycznych, artystycznych, którzy mówili, że dlatego, abyście mogli wspólnie stworzyć rząd, chcemy was wesprzeć i dzielimy nasze głosy. Za to bardzo serdecznie dziękuję, ale też słowa uznania należą się człowiekowi, który w podobny sposób zachował się już drugi raz. Raz w 2011 roku, kiedy powiedział, jeżeli nie chcecie głosować na Platformę, proszę głosujcie na PSL. Był to Donald Tusk. Powiedział to także w ostatniej kampanii wyborczej, że trzeba głosować na trzecią drogę, na swoich. W jednym z wieców, w którym brał udział. I tego mu nigdy nie zapomnimy, ale w pozytywnym sensie.
Czy jak mówiąc, czuję, że używając określenia Lecha Wałęsy, jest teraz między wami chemia, tak?
No tak. Chociaż pan prezydent Wałęsa zawsze zaskakuje, bo jak się wsłuchiwałem, kiedy go pytano, co powie na marszu, no powiedział, że nie wie, bo jest chwilówką.
<laughs> No może jest. Panie marszałku, z tego co pan
Szanujemy i kochamy pana prezydenta.
powiedział pan o naszym zamiłowaniu do historii, z tego co pamiętam, to stronnictwo ma wybitnie rozwiniętą tradycję zajmowania stanowiska marszałka Sejmu, prawda? Bo i w różnych epokach politycznych, łącznie z PRL-em.
Na razie dwóch naliczyłem, Rataja i Zycha.
No i był jeszcze był, no tak, był Gucwa, prawda?
A no, ale mówimy o PRL-u, a to tak, Malinowski. Roman Malinowski.
Wycech to nie wiem, no tak.
Tak, zgadza się.
Tutaj dwóch po przełomie.
Rozumiem, że pan redaktor dyskretnie, ale prowadzi mnie do...
Do pokoju marszałka.
<laughs> Na razie może zatrzymajmy się w tym...
Bo z tego co pamiętam, to nie, pan nie jest przez ścianę, tylko są dwa pokoje dalej.
Nie. Jest jeszcze więcej, dlatego że jest ten korytarz marszałkowski, gdzie jest korytarz marszałek Czarzasty, ja, pani marszałek Gosiewska, pan marszałek Terlecki, pani marszałek Kidawa-Błońska i dopiero na samym końcu.
Nie, bo, panie marszałku, nie. Mówię o tym, że pan by się godnie w tym fotelu z tą laską
Ja tak trochę zagaduję temat. Znaczy, laską można stukać także będąc wicemarszałkiem i znam swoje miejsce w szeregu, wiem, które stanowiska powinni sprawować liderzy.
prezentował.
Ja jestem do dyspozycji. Jak pan wie, w tej funkcji się dobrze czuję, powiem nieskromnie.
Ona się za kilkanaście dni skończy, a czy będzie reelekcja, czy nie, no to wszystko przed nami.
A proszę powiedzieć, bo trochę mnie pan zaintrygował, mimo że nie miałem specjalnie złudzeń do tego, jaka była chemia, że tak powiem, w Sejmie w ostatniej kadencji, ale serio nie było wspólnego posiłku, nic. Jak to wyglądało? Bo
Wydaje mi się, że może był...
my jako widzowie, wyborcy oglądaliśmy popisy, przepraszam, chamstwa, prostactwa i łamania nie tylko zasad parlamentarnych, ale zasad kultury i objawy jeszcze braku szacunku marszałka czy pani marszałek dla pojedynczych posłów.
Znaczy, na szczęście byli,
Co zrobić, żeby Sejm znowu był Sejmem?
żeby był areną debaty, prawda? Pewnie to pan ma na myśli, że zanikła debata.
Ale tak, żeby, czy da się przywrócić reguły, że tak powiem, cywilizowane, że tak powiem, dotyczące schabowego, wina, tak kiedyś bywało.
Mhm. Tego nie wiem o schabowym, musiałbym się zastanowić, natomiast na pewno, panie redaktorze, odpowiadając poważnie na pana pytanie, czy przywrócenie normalności będzie możliwe, my o tym mówiliśmy nawet formułując nasze hasło wyborcze, dość kłótni do przodu. Chcemy powiedzieć jedno, że podpisaliśmy jako Partie Demokratyczne w ubiegłym roku pakiet rozwiązań przywracających Sejmowi jego właściwą rolę, bo jaka jest pierwsza rola Sejmu? Legislacja. Jeżeli będzie stworzone dobre prawo, Polakom będzie się lepiej żyło, po to jesteśmy, prawda? Czyli legislacja, ale w sensie kontroli władzy wykonawczej uważamy, że warto sięgnąć po najlepsze wzorce i mamy tutaj na myśli brytyjskie. Chodzi chociażby o stworzenie takiej debaty, jak jest w Wielkiej Brytanii, że na każdym posiedzeniu Sejmu przyjeżdża premier, nie jakiś, z całym szacunkiem, podsekretarz stanu, który nie wie, o czym mówi, tylko staje premier naprzeciwko opozycji i jest dyskusja 90-minutowa, ale na każdym posiedzeniu Sejmu. Chcemy związać parlament krajowy z parlamentem.
Ja pamiętam, wie pan, że już dekadę temu poseł chyba Pastusiak składał taką propozycję, nic to nie wyszło.
Jeżeli z tego nic nie wyjdzie, to ja będę to uważał za osobistą porażkę, ponieważ jestem jednym ze współautorów tego projektu. Uważam, że trzeba związać parlament krajowy z parlamentem europejskim i przed wyjazdem na każdy szczyt, tu jest zapisane w tym otwartym parlamentaryzmie, to premier przyjeżdża do Sejmu i mówi, z czym jedzie, a później wracając mówi, co załatwił. Nie jest to tak wielkie i tak trudne. Pamiętamy i oglądamy parlamenty innych krajów. Naprawdę premier
A niech pan powie, czy w ogóle, czy ten Sejm mijającej kadencji pracował ciężko, średnio ciężko, półciężko?
pracował średnio ciężko, dlatego że partii władzy nie na rękę było, żeby się posłowie opozycji kręcili po tym budynku i po tym miejscu. Widać było, jak traktowali dziennikarzy. Chociaż powiem panu dzisiejszą refleksję.
Ja zawsze z dziennikarzami miałem czas rozmawiać, a dzisiaj był taki moment, kiedy biegłem na jedno ze spotkań bardzo ważnych i zatrzymał mnie dziennikarz. Ja mówię, przepraszam bardzo, ale nie mogę. O, wygrali, już się zmieniło.
Już soduwa, tak?
<laughs> Więc po prostu zatrzymałem się, wróciłem i przeprosiłem jeszcze raz, jeszcze raz, ale trzeba na tą sodówę uważać.
Panie marszałku, za nami wybory, przed nami tworzenie nowego rządu, wybór władz różnych instytucji, także władz w parlamencie. Jakby pan określił taki harmonogram, co jest najważniejsze w tym polityczno-obywatelskim kalendarzu najbliższych miesięcy? Żeby obywatele uznali gdzieś tam w okolicy świąt, że podjęliśmy własną decyzję, dobrą decyzję i politycy tego nie marnują.
Przede wszystkim przegląd budżetu, czy nie ma tam jakichś min, a są na pewno. Druga sprawa, rozpoczęcie takiego dużego remanentu, czyli takiego bilansu otwarcia, żebyśmy wiedzieli, z czego zaczynamy i jakie mamy tyły, a takie na pewno będą w wymiarze budżetowym, co do tego nie mam wątpliwości. Po drugie, realizacja kilku ważnych postulatów z punktu widzenia każdego z ugrupowań, prawda? My mówiliśmy o emeryturze bez podatku, mówiliśmy o dobrowolnym ZUS-ie, o tym, żeby Urząd Skarbowy był przyjazny. Jeżeli ktoś, kto prowadzi jednoosobową działalność gospodarczą i jest tak mu ciężko, że nie jest w stanie zapłacić ZUS-u, to nie puka komornik, tylko ma możliwość skorzystania z tej idei dobrowolnego ZUS-u, że w tym miesiącu i kolejnym nie zapłaci tego ZUS-u. Trzecia rzecz ważna z punktu widzenia, bo mnie jest bardzo bliski segment edukacji i samorządu, na tym się znam.
Tak?
Jeżeli na czymkolwiek mam powiedzieć, że się dobrze znam, to na pewno się znam na samorządzie i na edukacji. Te dwie rzeczy mnie interesują i uważam, że to zobowiązanie wszystkich partii demokratycznych, że nauczyciele i przedstawiciele budżetówki dostaną podwyżki, powinno być zrealizowane, jeśli można, na święta. Nie wiem, czy się uda, nie znam się na finansach.
A czy minister edukacji, bo już nawet tutaj dzisiaj między przedstawicielami środowisk akademickich wywiązała dyskusja, czy minister edukacji powinien być bardziej lewicowy, centrowy, z założenia centrowy?
Centrowy. Centrowy. Panie redaktorze, czego dzisiaj potrzebuje szkoła po PiSie?
No spokoju na moment, na początek.
No więc właśnie, czy rewolucja światopoglądowa i przekładanie wajchy to jest najważniejszy punkt w edukacji? Jest ważny, żeby wrócić nie z tą wajchą na lewo, tylko żeby zatrzymać ją tutaj w centrum. I wtedy powiedzieć tak, najważniejszą rzeczą jest to, żeby szkołę przywrócić uczniom, nauczycielom i rodzicom. Rodzicom także w wymiarze organizacji pozarządowych. Ja jestem ogromnym admiratorem udziału organizacji pozarządowych w życiu szkoły. Byłem dyrektorem szkoły, panie redaktorze, byłem dyrektorem małej szkoły, gdzie było 120 uczniów, znałem wszystkich ich z imienia i nazwiska. A ucząc dłużej, wiedziałem, jak przychodziły dzieci do zerówki, jak się nazywa i kto jest jego rodzic.
Swoją drogą, czego pan uczył?
Historii.
Oj. I nie tylko ruchu ludowego, tak?
Historii. Ale no, ja, gdybym miał wpływ na zmianę w Zmianę, panie redaktorze, podstaw programowych to po pierwsze bym je odchudził, bo jestem dziadkiem 8 wnuków i widzę, jak moje córki codziennie ślęczą nad książkami z dziećmi. Koniec tego. Naprawdę wkuwanie bzdur nie ma sensu. W dobie internetu, w dobie cywilizacyjnego postępu naprawdę uczeń nie musi znać na pamięć tylu faktów, bo ma możliwość sięgnięcia do internetu. Tu trzeba kompetencje, umiejętności, to trzeba kształtować, żeby obywatel, który ukończył szkołę średnią w Polsce, był przygotowany do życia w całym świecie, panie redaktorze. Dlatego powiedziałem, że te wybory wygrało pokolenie Erasmusa. Młodzi ludzie, którzy jedli tę pizzę nad ranem, prawda, pokazali środkowy palec tej władzy.
Panie pośle, bardziej depisizacja czy ta miłość? Mówił pan o miłości, harmonii, o tworzeniu nowej atmosfery polityki, ale w polityce, ale bez rozliczenia tego, co było, to się nie da, nie?
Nowy. Musi być rozliczenie. Zresztą do tego nas zobowiązali ludzie, chociażby na bazarze w Płocku. Może będą także słuchali naszego wywiadu.
I co mówili na tym bazarze panu?
Nie będę cytował całego słownictwa, które towarzyszyło wypowiedziom, bo oczywiście jakaś tam cenzura obowiązuje, ale mówili, jak ich nie rozliczycie, to więcej na was nie zagłosujemy.
Też słyszałem to wiele, wiele razy.
Ale też widziałem, wie pan, wczoraj w spożywczaku tu w Warszawie, kiedy podszedł do mnie taki starszy pan, pewnie 70-paroletni, 80 i powiedział tak: wygraliśmy, panie marszałku.
W domu i... No.
Czyli to do tego zwycięstwa, znaczy obywatele uznali, że wygrali. Naród uznał, że wygrał.
Tak. Bo wygrał.
To jest coś. Wygrał, tak, naród wygrał.
Pan dość kąśliwie, o co nie mam pretensji, kazał mi, skłaniał mnie do złożenia samokrytyki.
Nie, jest takie jedno słowo magiczne, a pan koło niego krąży.
Ja nie wie pan, ja umierałem ze strachu, że wy tego gościa z Cokołu, tutaj 200 metrów stąd, zrzucicie.
Pan nawet to wypominał.
Historycznie, jego i jego tradycję.
Pan nawet to wypominał.
No, oczywiście.
Tak, pan nam wszystko, niczego, co złe nam pan nie oszczędził, panie redaktorze, w tym interesie.
Chociaż z drugiej strony muszę powiedzieć, jak już mamy...
Chociaż z obydwu liderów trzeciej drogi chyba bardziej ukochał pan sobie Szymona Hołownię.
<laughs> Ukochał, no tak. Nie można kochać wszystkich tak samo, nie?
<laughs> To prawda.
W tym samym stopniu. No to panie marszałku, jak już jesteśmy przy historii, to ja muszę pokłonić się panu, wam, trzeciej drodze, w sensie całej opozycji, że mieliśmy dwa centrolewy w historii. Ten pierwszy przegrał z Kretesem, skończyło się fatalnie i dla tych partii, i dla liderów, i dla Polski.
Źle się skończył. Tak.
Tym drugim razem się udało, więc to była bardzo udana poprawka z historii.
Ale wie pan, super, ale wie pan, panie redaktorze, że dzięki profesorowi Adamowi Bodnarowi I
Wiem, proces brzeski, śledziłem to oczywiście.
prezesowi Kosiniakowi i marszałkowi Zychowi przeprowadziliśmy rozprawę uniewinniającą w Sądzie Najwyższym, uniewinniającą Witosa i tych wszystkich, którzy zostali w procesie brzeskim skazani hańbiąco.
Wie pan, to dobrze pan mówi, bo niektóre widać są rachunki czasem historyczne, które się wyrównuje przez 90 lat, nie?
Po 90 latach. I na sali obok mnie siedział mecenas Dubois, wnuczek Stanisława Dubois, który był skazany i tak trochę krotochwilnie powiedział: o cholera, odebrali mi dziadka kryminalistę. <laughs> Pozdrawiamy pana mecenasa Dubois.
Miał pan tak po ludzku trochę czas na świętowanie?
No jeszcze nie, bo prezes zagania mnie do różnych zajęć. Miałem dzisiaj wyjechać na jeden dzień, okazuje się, że nie mogę, bo zaraz po naszym programie biegnę na korytarz.
Czyli prezes pana wysłał na negocjacje, sam tego nie robi?
Sam robi, negocjuje z liderami, ale jest jeszcze taki krąg, gdzie ja często spotykam się chociażby z sekretarzem Platformy Obywatelskiej, kolegą z okręgu, Marcinem Kierwińskim.
Aha. To niedaleko pan ma.
A może on do mnie?
No tak. <laughs> Na Schabowego wpada.
Nie ma czasu na razie.
Nie ma czasu, no dobra.
Nie.
Ale bufet w Sejmie pracuje, ta stołóweczka.
Nie, stołóweczka pracuje, tak, ale chyba te czasy, o których pan mówił, a przypomniało mi się, jak Stefan Niesiołowski, wspaniały demokrat,
Tak? Ja pamiętam, jak siadali z Oleksym, biesiadowali godzinami.
a wcześniej okładali się cepami politycznymi na sali sejmowej.
No oczywiście.
Żeby te czasy wróciły, życzmy sobie tego.
To znaczy, żeby cepy wróciły na salę, tak?
Cepy to raczej nie wyjdą z tej sali, ale żeby rozmowa wróciła między ludźmi.
<laughs> Wróci, wróci. Panie marszałku, serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Udało się.
Dziękuję.
Gratulacje dla pana jako przedstawiciela opozycji.
Ale pan powie tak, że pan tej trzeciej drodze gratuluje.
Gratuluję serdecznie trzeciej drodze.
<laughs>
Nie byłoby
Szymonowi Hołowni i Władysławowi Kosiniakowi.
liderom trzeciej drogi też,
A Szymonowi Hołowni i Władysławowi.
marszałkowi Zgorzelskiemu. Nie byłoby bez was opozycji ponad ten limit niezbędny mandatów. Nie byłoby tego zwycięstwa i to ten werdykt wyborców, który był tak jasny, jaki był, nie byłby, nawet jakby był jasny, to byłby słabszy mandat.
To prawda.
Więc wszystko się udało.
Dziękujemy wszystkim państwu, demokratom, którzy liczyli na zmianę. Ta zmiana się dokonała.
Więc jak pan marszałek, jako ludowiec dokładnie wie, podstawą rozgrzeszenia jest żal za grzechy, więc bije się piersi.
To prawda. O, to tego się nie spodziewałem, panie redaktorze.